Siema, z tej strony siemamappers, witam was w ostatnim odcinku już na temat krzesła. Tak, ten film jest montowany, pewnie się domyślacie, bo w tle mamy Jump Kinga, e, mój gameplay, który jest grany, sorry, że chujowo w to gram, no ale życie. Ale dzisiaj obejrzymy już sobie ostatni part, ostatni part naszej, a to nie jest trylogii, to jest kurde sześciologia. W dzisiejszym odcinku obejrzymy sobie ostatni part, szósty, na temat krzesła Mappentary. I no, i ten odcinek będzie o Hungarianie, który robi dramy i o jakimś traktacie Radzisława, więc no, no co no. Przejdźmy do oglądania.
Elwo, tu krzeseł Mappentary. Witajcie w szóstym odcinku z Mappentary.
Pamiętacie, jak mówiłem, że popełnię samobójstwo, jak tak będzie dalej mówił? Jeszcze mi dosłownie brakuje jeszcze jednego odcinka, w którym powie, że cześć, jestem krzesło Mappentary. Witam was w siódmym odcinku Mappentary, to po prostu serio już popełnię samobójstwo. Proszę, nie mów tak. Kurwa, nie po to dajesz w tytule filmu, że to jest szósty odcinek, tylko po to, żeby to powiedzieć.
Ta zjebana drama Hungara z komunistem wreszcie się skończyła! Już mówiłem wam, jak ona wybuchła. Było o tym mówione w poprzedniej części, więc jak jej nie oglądałeś, to spierdalaj tam i wróć dopiero, jak zobaczysz tamtą.
Haha. Kurwa, ej, to, to dobra. To było akurat dobre. Nie oglądałeś poprzedniej części? To spierdalaj ją oglądać. <laughs> To było akurat dobre, to mi się podobało. Kurde, to było potężne. To jest jedyna dobra rzecz, którą chwilowo krzesło Mappentary zobaczyłem.
A więc Hungar zobaczył mój film i zesrał się jeszcze bardziej niż pod filmem komunista. Więc zebrał swoich kumpli i zrajdował mi serwer Discord, spamiąc niedziałającym pingiem. <laughs>
Znaczy, to nie jest tak, że on nie działa, tylko że wyłączyliście mu możliwość tego robienia, ale wszyscy to kumamy. No ale po prostu nie mogłeś go zbanować, ale pewnie to zrobiłeś, więc w czym problem? Dużo osób kurwa rajduje innym ludziom serwery. Znaczy nie, nie widzę w tym problemu. No ale dobra, no powiedzmy, że no jest, no Hungarian jest trochę idiota, bo po chuj rajdować komuś serwer. Nie rozumiem w ogóle kurwa rajdowania serwerów, kurwa. Jaki to ma sens? Wbijesz na serwer, zaczniesz se pingować, dostaniesz bana i twoje wszystkie wiadomości zostaną usunięte automatycznie. Więc na chuj to robić? Po prostu na chuj. Like, po co? Po co to robić?
Ni- nic to nie daje i tylko udowadnia, jakim ty pierdolcem jesteś i idiotą. To jest najgłupsza rzecz, jaką możesz robić, czyli wchodzić komuś pod film i pisać, że jest idiotą i po drugie rajdowanie filmów. To jest kurwa dwie najgłupsze rzeczy, jakie możesz robić na YouTubie i ogólnie.
Po tym jak admini ich zbanowali, oni zaczęli mi coś tam pisać na P W, szczególnie ten Olek H D Mapping tak się do mnie przypierdalał, a potem poskarżył się kolegom, że ja go wyzywam.
Czekajcie, sobie to przeczytam. Na serio, Toksiku? Ty mi wypowiadasz dramę i pytasz się, czy na serio? Nie mówię ci na serio, masz dramę. No to dawaj, czekam na atak. Masz dramę z naszym teamem. <laughs> Team maperski, kurwa. Team wpierdol, no to krzesło masz przejebane, sorry, umar- umierasz.
Hmm, ciekawe jaki mógł być powód do wyzywania cię.
Żeby się wybić, bo Hungaria najwidoczniej nie ma lepszych rzeczy do roboty, bo mapping mu się znudził.
Po tej akcji Hungar i wyjaśniony przez Sarmatę Pked stworzyli team przeciwko mnie.
Koalicja antykrzeslowska, ja pierdolę, co ci ludzie w dwudziestym pierwszym wieku mówią? Rozumiem robić filmy na krzesła, ale żeby kurwa robić jakieś teamy, żeby zrobić na niego filmy, ja pierdolę, ludzkość spada na szczyny.
I zaatakowali mój główny kanał, Tomka szesnastego, który nie brał udziału w dramie, nic mapierdom złego nie zrobił i na dodatek był neutralny.
Co z tego, że twój główny kanał nie jest w ogóle związany z tym, a wiesz jak jest związany? Bo Tomek szesnasty, krzesło mapper i krzesło mappentary to jest ta jedna i ta sama osoba. Więc do czego masz problem, że o, ale ten, ten kanał no nie brał udziału. Ale kurwa twoja osoba brała w niej udział, więc o czym ty pieprzysz? No, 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 no ale nie brał udziału, no. Rypać, że ja stworzyłem ten kanał i z tego kanału też pewnie, wiecie, dawałem linki do mojego kanału maperskiego i mappentary. Ale to nie tak.
To była ich najgłupsza decyzja.
Jak to działa? Mam jeden kanał maperski, no i jest sobie. Mam kanał mappentary, który wysyła kanał maperski, ale jak mam kanał maperski, to wyzywam samą siebie. I mam jeszcze kanał trzeci, który jest... A... Ty nie mogłeś już na tym kanale, kurwa, na tym tam Tomek szesnasty zrobić tego, kurwa, gówna? Byś miał chyba więcej wyświetleń z tego, czy coś, nie wiem.
Bo przez to cała szesnastka dołączyła do dramy i Hungar musiał walczyć na dwóch frontach. Więc walką z komunistem zajął się jeden z płodów Hungara, który również został wyjaśniony.
Co to w ogóle jest? Czas użyć mocy wielkich nieśmiertelnych Habsburgów. Co to jest? Ja pierdolę.
czwartego lipca, kiedy drama trwała już siedemnaście dni, Hungar zrozumiał, że nie ma szans, więc zgodził się na pokój, ale w zamian za to musiał być uznany remis. Niby śmieszne, ale musieliśmy się zgodzić, bo każdy miał tej dramy pod dziurę w dupie.
Jak mieliście... Czekajcie, co, zgodziliście się na remis, bo kurwa... Mieliście to... Co? Po prostu mogliście powiedzieć nie spierdalaj, lol, i by wyszło na tyle samo. Lol. Wyszłoby na tyle samo, byście mieli więcej filmików do wyzywania. X D.
Nasz kochany Radzisław, mistrz od dram, który miał już ich bardzo dużo, z czego wygrał tylko jedną, bo dołączył po stronie pewnych zwycięzców, zgodził się napisać nam traktat. No zobaczcie, jaki on piękny.
Kurwa, traktaty radzisławskie, ja pierdolę, co my kurwa w... Co ty kurwa wojny w realu robimy, że jakieś traktaty trzeba robić? No kurwa, ludzie, ogarnijcie dupę, napiszcie tylko rzeczy w stylu, że dobra, wyjebane mamy w siebie, usuwamy filmiki na temat siebie i elo i chuj. A nie, że o, remis ma być.
Pokój w Budapeszcie.
Co to jest? Pokój w Budapeszcie, postanowienia. Sojusznicy komunista usuwają filmy o nim i o jego sojusznikach. Sojusznicy Hungariana mają usunąć disliki na tomku szesnastym i zostawić szesnastkę w spokoju. No już widzę, jak kurwa wszyscy ludzie kurwa biegną i kurwa usuwają te dislike'i. Sojusznicy komunista usuwają komentarze o dramie u Olka H D Mapping. Kto to w ogóle był? Jakaś trzecia osoba, której nikt nie zna. Każdy front wojny przeprasza siebie nawzajem za wszystko, co sobie zrobili. O, już widzę, jak krzeseł przeprasza, kurwa. Socjalistka nie ma być porównywana do gacza seks. Okej. Skąd to się wzięło w ogóle? Sojusznicy Hungariana mają nie szkalować California Team. Co to w ogóle jest? Nie wiem. Sojusznicy Hungariana przepraszają komunizm Mappentary. Ja pierdolę, przepraszanie trolla X D. Krzesło tworzy film, ostatni film Mappentary o tej dramie, a każdy sojusznik Hungariana musi zaakceptować tą decyzję. X D. Po co kurwa akceptować takie gówno, jak można zebrać z tym więcej subów? Sojusznicy Hungariana dają co najmniej jednego suba Haha, kurwa, tak. Już widzę. I co, wyszło mu jakieś pięć subów. Sojusznicy Hungariana mają dać Sarmacie odszkodowanie za wyzywanie go, kurwa, i tak, odszkodowanie dziesięć złotych, kurwa, stawiają się na piwo. Sojusznicy Hungariana mają stawić w spokoju kanały Mappentary, w tym komunista, a ja mam to wyjebane, chcę, żeby Hungarian na mnie zrobił film, lol. Co to za traktaty, ja pierdolę, cringe.
Postanowienia. Sojusznicy komunista usuwają filmy o nim i o jego sojusznikach. Kurwa mać, co za bezsens. Przecież nikt z nas nie nagrał filmy na komunista, tylko na Hungara. Komunista to my broniliśmy.
Tu akurat ma rację, kurwa. Sojusznicy, like, what the fuck. Czemu, kurwa, krzesło ma usunąć film na temat jego? Czemu w ogóle ma, musi usuwać jakikolwiek film? Kurwa, głupota.
Sojusznicy Hungara mają usunąć dislike'i na Tomku szesnastym i zostawić szesnastkę w spokoju. A ja nadal czekam. Sojusznicy komunista usuwają komentarze o dramie u Olka H D Mapping. Niech se sam usunie, przecież może.
To jest akurat prawda, no co? Nie chcę sam usunąć, przecież może, kurwa. X D.
Każdy front przeprasza siebie nawzajem za wszystko, co sobie robili. Przepraszam was, moi najlepsi przyjaciele.
O, jak słodko, przeprosił. Kurde, nie spodziewałem się tego szczerze.
Socjalistka ma nie być porównywana do gacza seks. Co? <laughs> Serio maperzy, najwięksi wrogowie gaczy, tak jej nienawidzą, że aż se do niej chcą walić? Podobnie jest z Anime i Country Humans, a przykładem tego jest pewien Parasol i China Ball. Sojusznicy Hungara mają nie szkalować Kalifor... A, to to wiadomo, no Kalifornia to najlepszy team. Co tam dalej? Sojusznicy Hungara przepraszają komunist mapę... Nie, no to to też wiadomo. Krzeseł tworzy ostatni film Mappentary o tej dramie, a każdy sojusznik Hungara ma to zaakceptować. Hehe, właśnie robię to w tej chwili.
Co kurwa, krzesło mappentary powie jakieś kurwa głupoty i oni mają to akcję zaakceptować automatycznie, no i ja pierdolę, co ja słucham, kurwa. Co to za traktat, no i ja pierdolę.
Sojusznicy Hungara dają co najmniej jednego suba komunist Mappentary. Jednego? Ja go ze wszystkich kont już od dawna subuję. No ale może być i to.
A co mają mu kurwa suby kupić w nagrodę, że kurwa dramę w cudzysłowie wygrał X D?
Sojusznicy Hungara mają dać Sarmacie odszkodowanie za wyzywanie go. No właśnie, przeproście Sarmatę, śmiecie.
No to, to, to nie jest odszkodowanie, tylko przeprosiny, kurwa. Odszkodowanie? Odszkodowanie to jest jak ci, kurwa, zapłacę pieniądze za co, co, za coś. Za coś, no. To jest odszkodowanie, a nie kurwa przeprosiny. Ja pieśgam, no. Ten kurwa... Kurwa Radzisław chyba nie wie, co to jest odszkodowanie. No nie dziwię się, ma kurwa dwanaście lat.
Sojusznicy Hungara mają zostawić w spokoju kanały Mappentary, w tym komunista. Tak, to już też raczej oczywiste. O, patrzcie, tu jest miejsce na podpis. No, podpisałem się. Ta karteczka jest ważna pół roku, do czwartego stycznia dwudziestego drugiego. Podpisali się już wszyscy, oprócz Czechujnusa, który walczył jeszcze przez dwa następne dni.
Ja pierdolę, kurwa, podpisywanie się pod takie gówno to jest jeszcze większy cringe niż kurwa go robienie. Ja pierdolę, kurwa, mać chce się zabić, kurwa, kończę z mappingiem na zawsze chyba.
Podsumowując, drama była i się skończyła, była strasznie zjebana i to strata czasu, bo i tak zakończyła się remisem. A ja się żegnam, nara.
Chyba już wiem, o co mu chodziło w tym komentarzu pod moim pierwszym filmem, że się skończy tak czy siak remisem i chyba mówił, chyba nawiązywał do tego filmu, co jest bardzo zajebistym nawiązaniem jak kurwa w filmach Marvela. No ale niestety nigdy się nie doczekałem kurwa odpowiedzi od krzesła, czyli wygrałem walkowerem. No niestety, mój pies się dobija do mojego K F C, ale to nieważne. No i co? Dziękuję, że zostaliście ze mną na tą, na tą serię, miniserię, gdy Siema wyjaśnia o tym, jak pogadaliśmy sobie o krześle, mappentary. Proszę, nie, nie wchodźcie na jego kanał i nie piszcie mu w stylu, że omg, ale ty jesteś chujem i tak dalej i b p, bo kurwa, to jest idiotyczne i macie tego nie robić, to jest kurwa cringe'owe i tylko totalne skurwysyny idioci tak robią. Więc proszę tak nie róbcie, osoby, które obej doszły do tego momentu filmu. No i co? Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych Siema Wyjaśnia. Siema!